Siemanko, witam was na moim kanale. Z tej strony Tekson. Dziś taka krótka relacja, co się gdzie tu u mnie dzieje. <clears throat> Tutaj w stajni jesteśmy.
Później możemy usiedzieć, dlatego jedziemy razem z wami.
Nie wiem, czy wam tu pokazywałem kiedy, czy nie. Taki warsztat tu mam.
Na polskich drogach.
I co ja tu dzisiaj robię? Ściągam plecak w dwunastce. Już tutaj mam podniesiony na widełkach osiemdziesiątką. Elegancko w jednego gdzie ściągnąć. Tu musiałem na widły sobie nałożyć rurki.
Cały czas podrzucamy najlepszą.
Jak widzicie, tutaj kluczem zacisłem jest. No i tak to tu wygląda. Tutaj jest elegancko, czyściutko. Mało oleju, bo tam mi ciek spływo. Już druga chyba bańka, chyba druga z tego od załączania napędu, bo linkę musiałem wyciągnąć razem z tą blachą, co tu jest, podłogą. I tam se zlatuje pomalutku olej. No co, tutaj nie trzymało, bo uszczelka nawet sama odeszła. I tu mi całe coś ciekło. Dlatego to będzie zrobione. No i plecak do regeneracji, bo nie trzyma wysokości. Nie chcę na danym punkcie trzymać, tylko albo delikatnie idzie do samej góry, albo delikatnie na sam dół. No i ogólnie trzeba tu pouszczelniać. Tu węże od siłowników. Także plecak będzie zrobiony. Tutaj oczywiście teraz trzeba zatkać jakoś i wszystko dobrze wysprzątać. No i tu raczej będę musiał rozwiercić, bo ktoś tu kiedyś grzebał. Nie wiem, czy to ojciec jeszcze, czy jak u dziadka był ten ciągnik. Od nowości jest wyrwane właśnie tu. Trzeba albo nagwintować, albo coś, bo jest zerwany gwint, śruba w ogóle tu nie trzymała. Także coś tu będzie trzeba albo na jakimś kleju spróbować wkleić, bo niby jak tak się przyglądam, to coś tam jest gwint. Tu nową śrubę i na kleju spróbować wkleić, to może by było. No i tak to tu wygląda dwunasteczka, tam głośniczek sobie dołożyłem dodatkowy. Żarówka wisi, jasno jest. <clears throat> No i tak to tu wygląda. <clears throat> Czekajcie. O. O, tutaj byczek przyszedł teraz. Czyściutko pościelane, wyrzucony gnój dwa dni temu. Także mają czysto. Muszę ściany jeszcze obiałkować, bo udupcyły się znowu. Jak się gnój tam wybiera z tyłu i po ścianie, no to się udupcy.
Także tak to tu wygląda. A na polu błoto. <clears throat> Jeszcze wam tu mogę pokazać. Czekajcie, tu to syf. Dlatego to się trzeba wziąć. Ale jak będzie czas i pieniądze. Tu jestem w trakcie budowy wiaty. Słupy już są. Tamtego muszę przedłużyć ze szyn. Trzeba skręcić tu takimi blachami, tak są skręcane szyny. Tu już mam ucięty kawałek. Skręcić na tych, obspawać dobrze i będzie. Tak są skręcane szyny. Tu są w całości i tu nadmiar właśnie z tego, co uciąłem, bo była za wysoka. No to tam. Poziom na słupkach już mam naniesiony sprayem tu. Laser miałem. Tylko widzicie, tam jak jest nisko, a tu jak wysoko. A to wybierałem sześćdziesiątką. Dlatego po niedzieli mam przyjechać znajomy koparką. I teraz tu mam jej no leciutko liznąć, żeby mniej kamienia przyszło pod wylewkę. No. I tak to tu u mnie wygląda. Błoto jak cholera, trzeba posprzątać ten beton. Tam opony leżą. Jakby ktoś gdzieś miał opony na pozbyciu do osiemdziesiątki, dwunastki, to są te same, bo tu znowu musiałem od bizona założyć. Także jakby ktoś gdzieś miał na pozbyciu po pieniądzach używki jakieś w dobrym stanie, to odkupię. To możecie pisać w komentarzach. I co, w tym odcinku taki krótki, co się gdzie u mnie dzieje, to było na tyle. Także co, widoczkiem na kurki kończymy. Trzymajcie się, cześć, do następnego.